Hej, Tom, czyżbyś przygotowywał się do przebrania któregoś z twoich przyjaciół? Aha, dzisiaj kolej Ethana. Przebierzesz go w niedźwiedzia? A to co, Tom? Co? To mała Amber? Co ty tu robisz, maleńka? Przyjechałaś popatrzeć, jak Ethan zamieni się w niedźwiedzia? Pozwolisz jej na to, Tom? Wyśmienicie! Nie bój się, Ethan, to tylko brązowa farba w sprayu. To nie będzie bolało. Ethan, te gogle ochronią twoje oczy. Tom przeobraża Ethana w niedźwiedzia, Amber. Tak jest, jak z tej bajki Masza i niedźwiedź. Tom, Amber chce wiedzieć, czy też ją mógłbyś przebrać za niedźwiedzicę. Ach, szkoda. Tom nie ma wystarczająco dużo farby na to. Ale za to ma tu pudełko purpurowej, której właściwie mógłby użyć, żeby przebrać cię w Maszę. I wtedy moglibyście być parą, Maszą i niedźwiedziem. Gotowa? A co teraz, Tom? Futro? Ale jak to zrobimy? Szablon? Ciekawe, co z nim zrobisz? Haha, masz łaskotki, Ethan? Wow, teraz masz nawet futro. Fantastycznie! To jest świetny pomysł. Co myślisz, Amber? Masz rację. Potrzeba mu jeszcze uszu i nosa. O nie, tylko nie uszy królika.
Te małe brązowe uszy wyglądają na niedźwiedzie. Ethan potrzebuje też nosa. Świetny wybór. Idealnie. Wygląda na to, że jesteście już gotowi. Chyba że jest jeszcze coś, co może sprawić, że Amber będzie jeszcze bardziej przypominać Maszę. Z tą chustą wyglądasz prawie identycznie jak ona. Ethan ma rację, Tom. Z całą pewnością masz talent. Amber też tak myśli i chce ci podziękować, Ethan, za to, że pozwoliłeś jej do ciebie dołączyć. Teraz pozostało tylko zacząć się bawić. Lakiernia Toma. Kolejny dzień i kolejny ugaszony pożar. Dobra robota, Frank. Musisz być bardzo zmęczony po tej akcji. Resztę dnia masz wolne? Świetnie! Zasłużyłeś na to. Hej, mały Franku. Czekasz na swojego tatę? Był dzisiaj bardzo odważny. Ugasił ogromny pożar w mieście. Właśnie nadjeżdża. Cały jest pokryty smogiem. O, jak słodko. Mały Frank pomaga swojemu tacie oczyścić się. Co będziecie robić przez resztę dnia, chłopaki? Jedziecie do lakierni Toma? Super! A ty, chłopczyku? Dzisiaj nie ma szkoły. Może mógłbyś pojechać ze swoim tatą?
Hej, Tom, jak się dziś miewasz? Frank ma popołudnie wolne od pracy, więc przyjechał przebrać się do twojej lakierni. Tato małego Franka właśnie skończył gasić wielki pożar w naszym mieście samochodów. Frank jest prawdziwym bohaterem. Czy masz jakiś pomysł na przebranie dla Franka? Doskonale. Frank będzie idealnym Batmanem. Tak, to musi być farba dla Franka. Ta szara farba w sprayu będzie świetnym podkładem. Masz świetną pamięć, Tom. Na stroju Batmana mamy symbol nietoperza. Czy masz taką naklejkę? Super, ale Tom, ta naklejka jest pusta. Czy masz logo Batmana albo coś podobnego?
Mhm.
Jak miło! Mały Frank mówi, że namaluje ten znak Batmana dla ciebie i dla taty. Lepiej znajdźmy coś do malowania.
Mhm.
Frank, musisz być bardzo dumny ze swojego synka.
Mhm.
Czas nałożyć podkład farby, Frank. Dobry pomysł, mały Franku. Ty zajmij się malowaniem loga Batmana, podczas gdy Tom zainstaluje akcesoria.
Hmm. Mhm.
Mały Franku, Tom mówi, że świetny z ciebie asystent.
Hmm. Mhm.
I bardzo utalentowany artysta.
Mhm.
Co to, Tom? Masz jakiś inny pomysł? Bardzo dobrze. Możesz przebrać małego Franka w asystenta Batmana, czyli w Robina. Tak jest. Robin ma swój symbol. Wygląda na to, że mały Frank przejął talenty swojego taty. A teraz czas na akcesoria. Co masz w bagażniku, Tom? Pasy superbohatera.
Mhm.
Czy oni nie wyglądają fenomenalnie, Tom? Czegoś jeszcze brakuje? Rzućmy okiem w bagażniku. Może coś jeszcze tam znajdziemy. Oczywiście. Oni potrzebują masek.
Hmm. Mhm.
Transformacja jest już ukończona. Wykonałeś kawał świetnej roboty, Tom.
Hmm.
Oni wyglądają zupełnie jak Batman i Robin.
Mhm.
Teraz możecie pilnować naszego miasta samochodów.
Hmm.
Cóż za wspaniały dzień, chłopaki. Bawcie się dobrze. I oczywiście dziękujemy ci, Tom.